Cześć, cześć, witajcie, jestem Kordianeq 1114. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się sprawą, która wszystkich męczy. Mianowicie, jeśli gracie oczywiście w Brawl Stars, czyli jak szybko trafić legendę. Nie jest to sprawa trudna, ale myślę, że postaram ją się wytłumaczyć. Więc tak, po pierwsze, też jak pewnie na pewno wszyscy by chcieli trafić szybko legendę w jak najkrótszym czasie, oczywiście, i najlepiej za darmo, tak? Oczywiście najłatwiej jest, jeśli się płaci za to, bo jest wtedy generalnie tak, sprawa wygląda tak. Do trafienia legend potrzebujemy otwierać dużo skrzynek. Wtedy nam się zwiększają szanse na trafienie legend. Jeśli tam wejdziemy w na przykład sklep i zakup big boxów czy megaboxów, będziemy mieli taką informację, gdzie będą pokazane procenty, czyli nasze szanse na trafienie jakiejś postaci. I w zależności jakiego typu jest, będzie ta szansa oczywiście mniejsza. I tak, jeśli chcemy to zrobić płacąc, wydając pieniądze na nasze konto, wystarczy, że po prostu będziemy kupować dużo megaboxów, bo te najbardziej zwiększają szanse na wydropienie jakiejś postaci i oczywiście też zwiększają szanse na wydropienie legendy, która nas interesuje. A jeśli nie mamy pieniędzy albo nie chce nam się wydawać pieniędzy na grę, tak, na grę mobilną, bo nie, po prostu bo nie mamy albo nie chcemy, tak, to po prostu staramy się zbierać skrzynki, później zbierać gemy z tych skrzynek, jeśli mamy szczęście, lub event tickety, ale głównie gemy, bo gemy się najbardziej przydają i za gemy możemy kupować albo skrzynki, co mniej polecam, lub możemy kupować event tickety albo token doublery, przez co jak będziemy grać, na przykład w każdy weekend są organizowane przez Supercell takie wielkie wydarzenie, za które się płaci takimi ticketami, jak pewnie większość już wie. I tylko niestety nie we wszystkich wydarzeniach, bo są takie trzy. Jest walka z bossem, wielka gra i oblężenie czy coś takiego.
I tylko niestety w tych dwóch z trzech nie możemy zmieniać ilości ticketów w walce z bossem. Tak to możemy jakby podwajać stawkę, przez to dostaniemy więcej tych ticketów do skrzynek. I im więcej mamy tych ticketów do skrzynek, tym więcej skrzynek mamy. Im więcej skrzynek otwieramy, tym zwiększa nam się szansa na wydropienie legendy, czyli tej postaci, która nas interesuje. Tak samo jest z token doublerami. Jeśli mamy więcej token doublerów, bo są nieraz okazje, gdzie możemy nawet za 30 gemów kupić 1000 token doublerów, on podwaja nam ilość zdobytych w bitwie tych tokenów do skrzynek i będziemy mieli szybciej więcej skrzynek. I tak samo. Najlepiej jest wejść do na przykład wielkiej gry za, nie wiem, z 30 ticketów i mieć token doublera na wysoką liczbę. My możemy nawet spokojnie z 10 skrzynek za jednym razem, nawet więcej. Zależy od ilości ticketów i od ilości token doublerów. No i ta szansa na legendę będzie się nam coraz zwiększała, aż w końcu myślę, że jeśli będziecie tak grać, szybciej traficie postać albo legendę. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Dzięki za oglądanie. Cześć.